Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki!
Szatan z siódmej klasy to powieść detektywistyczna o potędze nauki i logiki z odrobiną historii w tle. Adam Cisowski, uczeń warszawskiego gimnazjum, słynie z detektywistycznych umiejętności i niezwykłych zdolności do logicznego myślenia i rozwiązywania zagadek. Dzięki swoim zdolnościom przewiduje m.in., kiedy dany uczeń będzie pytany na lekcji historii przez pana profesora Gąsowskiego, odkrywając system nauczyciela. Tyle tylko, że pewnego dnia nauczyciel się myli, wzywając do odpowiedzi nie tych uczniów, którzy mieli być pytani. Jest niezmiernie zdumiony, że klasa siódma, z którą nigdy nie miał problemu, nic nie umie. W końcu Adam przyznaje się do złamania szyfru. To zresztą nie jedyne osiągnięcie chłopca, który odkrywa, gdzie jest zaginione pióro jednego z kolegów, a także ratuje uczciwego chłopca prowadzącego rachunki klasowe spółdzielni od hańby. Okazuje się bowiem, że brakujące 100 zł w kasie to tak naprawdę nitka przyczepiona do kartki imitującej jedynkę w rzędzie setek i zmieniająca 26 w 126. Te wyczyny chłopca ośmielają profesora Gąsowskiego, który postanawia poprosić chłopca o pomoc w rozwiązaniu tajemnicy dziwnych wydarzeń w rodzinnym majątku we wsi Bejkoły. O kłopotach powiadomiła go bratanica, panna Wanda, która przyjechała zabrać wujka do nich na wakacje. Okazuje się, że walący się i zadłużonym dworem interesują się różni ludzie, a ostatnio dochodzi tam do dziwnych kradzieży. Giną bowiem drzwi. Profesor Gąsowski chciałby, by Adaś zamiast na wakacje nad morze pojechał z nim na wieś. Chłopiec zachęcony nie tylko tajemnicą, ale i urodą Wandy i jej fiołkowymi oczami wyraża zgodę. Rzeczywiście, na miejscu Adaś spotyka się z dziwnymi zdarzeniami, a ukradzione drzwi zostają odnalezione w krzakach, oskrobane z farby. Co więcej, próbowano przed jego przyjazdem ukraść kolejne drzwi, ale tu zainteresował się stróż, udaremniając kradzież. Chłopiec w poszukiwaniu prawdy naraża się na wielkie niebezpieczeństwo, a przyłapując nieznajomego na terenie parku otaczającego dwór, dostaje cios w głowę. Na szczęście rana nie jest poważna, a chłopiec dochodzi do siebie. Zastanawia się, czy rozwiązanie zagadki nie kryje się w przeszłości dworu. Przeszukując wraz z profesorem i Wandą strych, trafia na stare dokumenty, a wśród nich pamiętnik księdza Kokoszki, zamieszkującego dwór. Ksiądz pisze o dwóch żołnierzach napoleońskich, oficerze Kamilu de Bourrier i jego młodszym towarzyszu, którzy w 1813 roku, idąc od Moskwy, dotarli do dworu. Starszy, bardzo chory, dziwnie się zachowywał, pisząc coś w ukryciu. Ostatecznie odesłał on towarzysza z listem skierowanym do brata, a sam umarł we dworze. Adaś dochodzi do wniosku, że na drzwiach znajdują się pewne wskazówki, ale nie wiadomo na których. Jest przekonany również, że złoczyńcy kradną drzwi, również tego nie wiedzą i działają po omacku. Niestety udaje im się oszukać wszystkich i wykraść z dworu pamiętnik księdza. Dokonuje tego fałszywy malarz, korzystając z gościny Gąsowskich. Wyruszający na zawody Adaś zostaje schwytany przez złoczyńców, ale rezydujący w okolicy harcerze przybywają mu z odsieczą.
Ostatecznie Adaś przypadkiem znajduje poszukiwane drzwi na plebanii. Niegdyś posłużyły jako nosze i już zostały u księdza. Dzięki temu chłopiec odszukuje wskazówki umieszczone na nich. Przygotowuje pułapkę dla złoczyńców, zakopując fałszywy skarb. Sam znajduje ten ukryty przed laty przez żołnierza. Są to cenne kamienie, rubiny i diamenty, ukryte w starym dębie stojącym nieopodal domu. Dla Adama jednak cenniejsze niż te kamienie są oczy panny Wandy.
Jeśli chcesz wysłuchać szczegółowego streszczenia lektury, zapraszam na nasz kanał. Nie zapomnij dać nam lajka i zasubskrybuj nas. Dzięki!